Witam, ja jestem SzajBus, a tam, jak widzicie, na górze jest nasz bohater. Ten sobie lata.
Ja tam! O kurde.
No, widzicie, jak sobie lata? Nasz bohater. I właśnie, dziś pomiędzy tymi dwoma odcinkami dokończyliśmy naszą chatkę. Tutaj zrobiliśmy sobie workbencha i nie mi do mikrofonu. Piecyk, workbencha i oczywiście skrzyneczki. Drzwiczki też. I dzisiaj mamy zamiar.
Ty wiesz.
Dzisiaj, tak jak mówiliśmy, zwiedzimy sobie tamtą jaskinię.
Nie, bo mam pół serduszka.
No to mnie wali na to, po co sobie skakałeś?
Ja.
Dzisiaj sobie zrobimy taką wyprawę właśnie. I
O, jeszcze skrzynka lepiej.
dzisiaj sobie właśnie zrobimy taką wyprawę. Do tej jaskini oczywiście. I tutaj materiały muszę sobie oczywiście jeszcze zrobić.
Łopata jedna i kilo dwa.
Chcesz ten? Kilof?
I sobie zrobiłem, bo jakoś się skrzynki w ogóle ogarnęły.
Masz tu? Masz już kilof?
Tak. I pół serduszka i widzę świnie.
Dobra. O, wągiel mi wypadł. Dobra, to idziemy.
O, tu wyszły dwie.
Czy chcesz kamienny? Chcesz kamiennym kilof? Gdzie ty jesteś?
O, chamska świnia. Ja mam dwa kamienne.
Dobra, to chodź, gdzie ty jesteś?
Mięcho szukam.
Chodź, do tej jaskini.
No dobra. A ja tutaj jeszcze wcześniej gdzieś jakąś widziałem.
Dobra, nie płacz. Nie płacz. Patrz, że masz tutaj świnek!
To ty...
Patrz, że masz, chłopie, tutaj świn, ty masz raj świń! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem świń!
No co ty?
No tak, czekaj chwilę.
O tutaj! A ja ich nie widziałem wcześniej.
Już jestem.
Mam dwa bacony, cztery.
Widzisz, że tutaj jest świń?
Ja teraz zobaczyłem, wcześniej nie widziałem.
Tam masz jeszcze trzy świnie, tu masz to te dwie, tam masz jeszcze trzy świnie.
O szkielet.
O! Daj strzały.
Później te mięso trzeba smażyć.
O, nasz stary ten, o, tam jest jeszcze jedna jaskinia.
7 baconów mam już. Więc jest dobrze. Jeszcze widzę świn.
Dobra, chodź, chodź, idziemy do tamtej jaskini, chodź.
To jest surowe bacony.
Gdzie do tamtej, jak do tamtej? Ty, par, zapomniałem, jak do tamtej jaskini się szło. O nie, to w tamtą stronę, dobra.
Dobra, 3 bacony i 8 serduszek.
Chodź, idziemy.
Tam, tam.
Gdzie to było?
A tutaj coś jest.
O tu. Co?
Nie, nic.
Chodź, ja już idę do tej jaskini.
Masz jeszcze? O. Masz pochodnie w ogóle?
Tak, mam.
Coś świecą. Spadłem.
Kurde, no co żeś baranie zrobił?
Nic nie zrobiłem.
Kurwa, żeś mi popchał.
Nie popchałem cię. Tylko że ja teraz ja spadłem.
Tam masz wągiel. Weź ten wągiel wykop.
Wiem, weź mi tutaj oświec.
No przecież oświeciłem już.
Oświeć. Ale tutaj koło mnie, bo tutaj jest jeszcze jedno rozwidlenie.
A myślisz, że ja tam jakoś dosięgnę? Idziemy na sam dół, chodź.
A tutaj jest węgiel. A to zostaje, bo jeszcze zginiemy.
No, ja tam nie dosięgnę.
Ja widzę... Nie wiem kogo. To idziemy na dół, idź. A! Zmienię się.
Zombiak, zombiak, zombiak. Będę go kilofem ubijać. Ręką.
O kurde.
No co żeś zrobił? Dobra, zabiłem zombiaka. Tak, a masz miecz?
Nie.
Masz dwa miecze? O, dzięki.
Ten na wyczerpaniu.
O, patrz, żelazo.
Ta, to ja mam. No odsuń się.
No co ja sobie wydobywam?
Nie płacz. Tak, to nic. Koniec.
No.
No.
Oj, ej, tam jest jeszcze na górę, tam jest wągiel.
<clears throat> Wiem, tutaj jest ten dół.
No to masz tutaj wągiel, to sobie wykop.
Ja pająki słyszę.
Nie ma nigdzie pająków.
A założysz się, znajdę jaskinię.
Kurde, zombiak mnie tutaj wystraszył. O lol. Ty, patrzcie jaki skurwysyn, jeszcze żyje.
A nie, chcę się bawić.
Chodź.
No, bo są schody, jakby co. Idziesz. Tak.
Idziemy teraz zwiedzić tutaj, o. Kurde, zombiak. No, no dobra, miałeś rację. Jest pajączek. Jest zombiak.
Tak?
No, idzie po suficie.
O, widzę teraz. Widzę go. Zaświeć pochodnie. O. Tak, tylko żebym się ściął.
No żal! Patrz, jeszcze mi wali. Tam mamy zombiaka. Creeper. Creeperka tam mamy. Weź tam podejdź.
No. Ty idź. Nie mam pochodni.
Kurde, creeper mi tutaj idzie.
O, tu się nie.
Wypadł, wypadł! No i już w dupę.
No i git.
Ja tutaj żelazo... Ej, zombiak idzie.
O kurde, wiesz jakie to jest duże?
Zombiak idzie, weź go tam walnij.
Ej, pochodnie.
No przecież tutaj dałem pochodnie, tam o jest zombiak.
Masz przy sobie drewno?
Tak.
To daj mi.
Po co?
Pochodnie sobie zrobię.
Już ci daję, proszę.
Się ładnie przygotowałem.
Co się mówi?
Dawaj, nie gadaj.
Kurwa masz, dam ci tylko tyle. Zombiak idzie. Aaaa! Won, wydup, wydup, wydup. No, nara. Nara, złomek. Nara.
Z pochodniami to ja mogę.
Wągiel.
Wiem, ja idę. Chodź, a nie.
Widzisz, jak wągiel kopie, nie? Masz bacon?
Mało. Albo. Ja mam nieprzetopione.
Tak, bacon przetopiony. Weź, chopie.
No można go przetopić na upieczony. No.
No, a nie przetopiony.
Ja mówię przetopiony.
Gdzie ty? No idzie żeś znowu po las. O, wągiel.
Ej, mówię tylko, że się noc robi.
No co z tego? Przecież my w jaskini jesteśmy.
Wydobyłeś tam wszystko?
Nie, wągiel jeszcze tutaj wydobywam.
Okej, tu pusto.
Gdzie ty jesteś? Ej, ziomek, ty już tam o?
Pusto, nic nie ma. O, żelazo, żelazo, moje. O.
No, zabrał mi.
Nie zabrałem ci.
Zabrałeś mi.
Nie zabrałem.
Bro. No i koniec tej jaskini.
Przecież ja nic żelaza nie mam.
No nie.
No nie mam, no przecież otwieram EQ, no nie mam przecież żadnego żelaza.
Masz.
Nie mam.
Dobra, chodź, bo noc jest.
No i co z tego, że noc jest?
Nie. Ej, tutaj jeszcze jest.
My w jaskini jesteśmy. Tak, właśnie widzę, co to jest. Dobra, coś jest.
O, widzisz? Idź przodem, jak tak bardzo się ryjesz. No, proszę.
Idę. Boże, co ja mówię? Ja mówię żelazo, złoto.
Może jeszcze diamenty.
Nie no chłopie, po co dwie pochodnie w jednym miejscu?
Czyli jedna jest, człowieku.
Dobra, jak jedna, jak są dwie pochodnie? Co wezmę jedną? I...
Ja idę bez ciebie.
Już idę z tobą. No to idź beze mnie, zobaczymy. Taki koksu i spadłem prawie. Weź, zamuruj tą wodę. O kurde. No chłopie, jak tutaj jest pochodnia pod te... No nie pchaj mi się tutaj!
Ty mi się nie pchaj, byłem pierwszy.
Tak, ty byłeś pierwszy, weź chłopie.
Dobra, to idź w Iraku, ja poczekam. No, tak bardzo chciałeś, to idź.
No, fajnie, o Jezu. Ale tego jest, oje, no kurde, a ci zaraz czepnę.
<laughs> Włącz PvP. Kurde, i trzeba wracać.
I co, to już koniec niby naszej przygody z kopalnią.
Tak.
Nawet kopalnia nie była.
Bo to była jaskinia.
Ta, ja już się zgubiłem. Tam na górę? Nie, na dół.
Tak.
Nie, źle idziesz.
Tutaj.
A o co zakład, że źle idziesz? Zobaczymy, kto pierwszy będzie w domku. Dobra, chyba ja też źle idę.
Ja już jestem na powierzchni.
Dobra, nie płacz.
Dobra, na hardcora.
O kurde.
O kurde.
A? Uciekam.
Może chodźmy do naszego starego domku, co?
A gdzie on jest?
Czekaj, jak tutaj jest, kurde, creeper tam jest. Ja wiem gdzie. Gdzie ty idziesz?
No już mam na nową, naszą chatę.
Tak, że to łucznik biegnie.
A, jestem w chacie.
A ja nie. Ja widzę zombiaka. Ja mam tylko 4 serduszka. Dobra, idę.
Ja już miałem przypadkiem.
Ej, no kurde, mięcha się nie da...
A ile jest czas?
Mięcha się nie da przetopić.
Ja już mam pieczone.
Dobra. Na tym zakończymy nasz odcinek. A więc subskrybujcie, komentujcie.
Oceniajcie.
No. Ja się z wami żegnam. Pajączek nam tutaj skacze.
Cześć.
Szary. Cześć, na razie.
Nara.